Exit poll, więc mogłem się o parę procent zmienić. <laughs> Ale wiecie co, jak 70% zdobywałem 5 lat temu, to mi się wydawało to w ogóle niemożliwe i niepowtarzalne. Więc przede wszystkim chcę powiedzieć, że to jest sukces zespołowy. Znaczy tak fajnej, absolutnie genialnej drużyny nie miałem przy żadnych wyborach, także wielkie podziękowania dla Was. Wszystkie były niepowtarzalne, ale to, co teraz, było naprawdę fantastyczne. Bardzo Wam dziękuję. Częstujemy. Proszę bardzo. Spodziewałem się dobrego wyniku, liczyłem na to, że uda się w pierwszej turze zamknąć wybory, ale szczerze mówiąc, jest to wynik, który przekroczył wszelkie możliwe moje oczekiwania. Nawet nie mam pojęcia, czy on rzeczywiście taki finalnie będzie, bo to jest, tak jak mówiłem, 2% mniej niż to miał Putin w ostatnich wyborach w Rosji, więc a my mamy demokrację w Opolu, więc to zupełnie inna sytuacja. Też słyszałem, że świetnie wypadli radni w wyborach do Rady Miasta, więc to też jest bardzo budujące. Świetna drużyna, fantastyczny sztab, bliskich współpracowników, super zarząd miasta, który przez wiele lat mi pomagał ten wynik osiągnąć. No i oczywiście kandydaci na radnych, także najbardziej zespołowy sukces. Frekwencja jest średnia, ale nie było emocji w tej kampanii, to było czuć, że te emocje nie zachęcają do tego, żeby iść na wybory, co na pewno na to wpłynęło i oczywiście sama dzisiejsza pogoda, ona zachęciła do wyjazdu poza miasto czy na Wyspę Bolko, a nie do głosowania.